Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Globalnego Inwestora. Zapraszam Was na odcinek czwartkowy poprzedzający otwarcie na amerykańskim rynku akcji. Na początek indeks S&P 500. Krótkie podsumowanie wczorajszej sesji. Wczoraj zdecydowanie widzieliśmy dobre nastroje na amerykańskim rynku akcji po publikacji raportu o inflacji konsumenckiej. Raport tutaj wypadł zgodnie z oczekiwaniami rynku, jeśli chodzi o ujęcie rok do roku. Inflacja CPI wyniosła 3,4%, spadek z 3,5% odnotowanych w marcu. To oczywiście raport kwietniowy. Inflacja bazowa spadła z 3,8% do 3,6%, a w ujęciu miesiąc do miesiąca tutaj nawet niższy odczyt niż zakładano. Inflacja CPI 0,3% wobec 0,4% w ujęciu miesiąc do miesiąca. Inflacja bazowa w ujęciu miesiąc do miesiąca 0,3%, to akurat zgodnie z oczekiwaniami. No i wczoraj pozytywny sentyment na Wall Street. Dow Jones zyskał 0,88%, S&P 500 wzrósł o 1,17%, a Nasdaq zyskał 1,40%, tak więc pozytywne zakończenie wczorajszej sesji. No i przed nami sesja czwartkowa. Przed otwarciem widzimy dosłownie minimalne zmiany na rynku kontraktów terminowych. Futures na Dow Jones i S&P 500 wzrastają, ale w bardzo, bardzo niskim tutaj tempie. Kontrakty terminowe na Dow Jones plus 0,05%, kontrakty terminowe na S&P 500 plus 0,10%. No i przed nami sesja czwartkowa. Co dzisiaj w kalendarium makroekonomicznym mamy? No to wczoraj mieliśmy tę publikację raportów o inflacji. Dzisiaj już zdecydowanie mniej tego jest. Tak naprawdę brak jakichś takich szczególnie istotnych publikacji dla gospodarki Stanów Zjednoczonych i raczej inwestorzy będą tutaj zwracać uwagę na wystąpienia członków Fed, bo dzisiaj sporo tych wystąpień. Między innymi po otwarciu sesji o godzinie 16 komentarza udzieli członek zarządu Fed Michael Barr. Pół godziny później wystąpienie szefa Fed z Filadelfii Patricka Harkera, a wieczorem wystąpienia szefowej Fed z Cleveland Loretty Mester i szefa Fed z Atlanty Rafaela Bostica. Przejdźmy już do spółek. I pierwsza spółka na dzisiaj Cisco Systems, które osiągnęło trochę lepsze wyniki niż się spodziewano w trzecim kwartale roku obrotowego 2024. Dodatkowo spółka przedstawiła też prognozy na czwarty kwartał, która jest bardziej optymistyczna od szacunków rynku. Przychody w ostatnim kwartale spadły o 13% do 12,7 miliarda dolarów.
ale rynek oczekiwał 12,5 miliarda. Cisco poinformowało, że klienci konsumują sprzęt w spodziewanym tempie i spółka dostrzega stabilizację popytu. W poprzednich kwartałach Cisco korzystało na wzroście wydatków przedsiębiorstw, które inwestowały w rozwój infrastruktury potrzebnej do udźwignięcia usług w chmurze i rozwiązań AI. Zysk na akcję wyniósł 88 centów i było 5 centów wyższy od konsensusu. Cisco prognozuje, że przychody w bieżącym kwartale sięgną około 13,5 miliarda dolarów, gdzie rynek szacował nieco ponad 13,2 miliarda dolarów. Akcje Cisco Systems przed startem sesji wzrastają o około 2,5%. Rekomendacje dla Cisco Systems: 8 rekomendacji kupna, 21 rekomendacji trzymaj i brak rekomendacji sprzedaj. Kolejna spółka Ubisoft, francuski producent i wydawca gier, zakończył rok obrotowy 2023-2024 z rekordowym poziomem sprzedaży, ale akcje nurkują dzisiaj o ponad 12%. Wartość produktów i usług sprzedanych w minionym roku obrotowym wzrosła o 33,5% do 2,31 miliardów euro. Dodatkowo spółka znacznie poprawiła swój wynik operacyjny, osiągając 401,5 miliona euro zysku wobec 500 milionów euro straty odnotowanej w roku obrotowym 2022-2023. Była to rekordowa strata dla Ubisoftu. CEO Yves Guillemot powiedział, że najnowszy raport spółki potwierdza, że powrócili na ścieżkę wzrostu i rentowności. W raporcie m.in. możemy przeczytać, że marki Rainbow Six i Assassin's Creed mocno przyczyniły się do wysokiej sprzedaży. Sprawdzone tytuły zrekompensowały bardzo nieudaną premierę Skull and Bones. Mocnym rozczarowaniem jest jednak prognoza Ubisoftu na bieżący kwartał. Spółka szacuje sprzedaż na poziomie 275 milionów euro, gdzie konsensus zakładał 361 milionów euro. W czwartym kwartale sprzedaż wyniosła niecałe 873 miliony euro wobec oczekiwanych 782 milionów. Rekomendacje dla Ubisoftu: 12 rekomendacji kupna, 11 rekomendacji trzymaj i 4 rekomendacje sprzedaj. I ostatnia spółka na dzisiaj, Imperial Brands, producent wyrobów tytoniowych, odnotował wzrost zysku operacyjnego w pierwszej połowie roku obrotowego 2024. Skorygowany zysk operacyjny wyniósł 1,67 miliarda funtów i był o 2,8% wyższy niż rok wcześniej. Mimo to wynik jest minimalnie niższy od konsensusu. Rynek szacował około 1,68 miliarda funtów. Wolumen sprzedaży wyrobów tytoniowych spadł o 6,3%, ale z nawiązką zrekompensował to wzrost cen o 8,6%.
Przychody ze sprzedaży wyrobów tytoniowych i alternatywnych produktów wzrosły o 2,8%. Segment alternatywnych produktów dla palaczy, czyli tutaj, jeśli chodzi o Imperial Brands, są to przede wszystkim podgrzewacze tytoniu Pulse i e-papierosy marki Blu. Przyniósł ten segment prawie 17% więcej przychodów w ujęciu rok do roku. Rekomendacje dla Imperial Brands: 9 rekomendacji kupna, 5 rekomendacji trzymaj i brak rekomendacji sprzedaj. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku Globalnego Inwestora. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.